Witam ponownie na pokładzie projektu Da Vinci. Jak widać, pracę już rozpocząłem. Okleiłem jedną część tego panela. Ponieważ prawego panela nie udało się zrobić z jednego kawałka, tak jak pokazywałem wcześniej, jest zrobiony, wykonany z trzech kawałków i połączony jest na środku uszczelką biskedrą, dlatego też lewy panel chcę przerobić, żeby był, żeby tworzyły parę, żeby wizualnie wyglądały podobnie. Do obecnego panela został już docięty, dorobiony i doklejony, doklejona część materiału skóropodobnego, wklejony i teraz będziemy doklejać do niego uszczelkę. Ponieważ oba panele w swojej budowie posiadają naturalne przełamanie, więc grzbiet tego prze-, przełamania idealnie nadaje się do miejsca, w którym można dokonać podziału i wkleić uszczelkę biskedrową. Taśmą klejącą mam za, zabezpieczony już jedną część tego panela. Teraz w tej chwili dokleję tylko drugą część, pozostawiając sobie na środku tylko taki wąski pasek, na którym będziemy w tej chwili pracować i do którego będziemy doklejać uszczelkę naszą. Robię to też w celu zabezpieczenia tego całego elementu, żeby nie pobrudzić go klejem. Do klejenia używać będziemy kleju Easy Home pięćset czterdzieści jeden. Przed przystąpieniem do klejenia sprawdzam, czy po całej długości tego panela szerokość, którą zostawiłem, pasuje do uszczelki. No i będziemy mogli przystąpić do klejenia. A tutaj mamy materiał, którym ten panel wcześniej był oklejony, a który niestety musiałem zerwać. Posłużył mi jako szablon do wykroju nowych kawałków. Natomiast no niestety on był już klejony i nie dało rady go wykorzystać. Przy klejeniu uszczelki sklejka posłużyła mi jako liniał, do którego doklejając uszczelkę uzyskałem równą krawędź na całej długości tego panela, ponieważ uszczelka jest elastyczna i klejenie jej, ustawianie tak na, na panelu stwarzałoby problemy, więc liniał, sklejka jako liniał idealnie się do tego nadała. Uszczelka przyklejona, trzyma się, więc możemy ściągnąć taśmę, żeby przykleić drugą stronę materiału. Ale nie, nie tą stronę. Ojej. Muszę przykleić z powrotem ten kawałek i odkleić drugą stronę, ponieważ to na tamtej stronie będziemy naklejać w tej chwili drugą część materiału do obecnej uszczelki. Do taśmy zabezpieczającej panel dokleiłem jeszcze jeden kawałek, żeby zabezpieczyć samą uszczelkę, grzbiet tej uszczelki, żeby nie popryskać po prostu klejem, nie pobrudzić tego, bo bardzo ciężko się to czyści, ten klej. A w tej chwili możemy odkleić już taśmę po drugiej stronie tego panela, do, na której części będziemy naklejać dalszą część materiału skóropodobnego. Trochę ciężko się operuje jedną ręką. Taśma klejąca dość mocno trzyma się podłoża, ale powoli jakoś się udało odkleić. I zostało nam teraz dokleić kawałek materiału do tej części panela. I mamy już oklejony cały panel. Klejenie tego panela nie zabrało dużo czasu, bo jest nieskomplikowany, prosty. Jedynym utrudnieniem był podział, który trzeba było wykonać w etapach. Można ściągnąć już taśmę i zobaczyć, jak się prezentuje panel w całości. Pozostanie nam tylko doklejenie krawędzi, docięcie naddatków. Klej chwycił i trzyma dość mocno, ale zauważyłem, tak jakby proces klejenia nie został zakończony.
Dlatego też skręcę ten element w ściskach stolarskich i zostawię na kilka godzin do całkowitego wyschnięcia i związania kleju. Natomiast teraz przejdziemy do wnętrza autobusu dorabiać panele sufitowe.
Jesteśmy już po docięciu wszystkich elementów ociepleniowych. Reszta została, reszta luk została wypełniona pianą z pistoletu, pianą niskorozprężną. I zaczynali, zaczęliśmy docinać pierwsze panele sufitowe. Jest docięty, przykręcony do, do sufitu, powiercone są otwory. Zrobimy teraz drugą stronę. Pokażę. I mamy drugi panel z prawej strony dorobiony. Jest przykręcony tylko na kilka wkrętów. Odkręcam i będę, będę je oklejał w tej chwili. Kleimy, najpierw kleimy ten laminat na, na nasz panel, a potem na to będziemy naklejać będziemy naklejać sky biały. Narysować. Ważne jest, która strona, którą stroną będziemy przykręcać. To jest nasza strona, która będzie przykręcona do dachu autobusu. Natomiast ta strona, która dotyka teraz podkładu, to jest strona, która, na którą będziemy kleić i to ma znaczenie, żebyśmy nie odwrócili tego w drugą stronę. Rysuję, rysuję kontur, według którego będę, według którego będę wycinał za chwileczkę nasz podkład. Mam już docięty materiał do naszego panela i teraz dowiedziałem się taką rzecz, że tapicerzy robią w ten sposób. Dlaczego sobie znaczą materiał? Żeby, żeby jak jest docięty równo do, do danego elementu, żeby się nie rozciągnął, żeby go położyć tak, jak, jak powinien być położony, znaczą sobie, robią sobie znaczniki. Czyli na przykład jest zaznaczone tutaj, o, w ten sposób i zaznaczone w ten sposób. Czyli takie, taka litera T. I teraz do tego Dokładamy materiał i robimy to samo na materiale. Co to spowoduje? To spowoduje, że na pewno trafimy w to samo miejsce. Teraz na sucho można to ładnie ustawić, bo potem jak przyjdzie klej, to już się nie da tego przestawić, przesunąć i będzie, może być problem, ponieważ to jest bardzo delikatne.
I
Jak złapie klej, to już niestety no, trzeba będzie zrywać wszystko i, i będzie do wyrzucenia. Dlatego znaczę sobie, robię sobie, zrobię sobie takich kilka znaczników na całym, na całym panelu naszym sufitowym i na, na naszym podkładzie, który będzie pod, pod materiał. Mam właśnie poznaczone już te miejsca, gdzie, gdzie mają się poschodzić nasze linie. Zacznę sobie od tej, od tej części, co mam założoną teraz, czyli tej największej.
wkładamy.
Musiałem przykleić jeden kawałek, bo ciśnienie powietrza z pistoletu zdmuchiwało mi po prostu całość, nie? Chociaż tutaj kawałek na materiale mogę, mogę pokazać, jak to. I teraz muszę ten znaczek, czekajcie, żeby tu pistolet mi nie spadł. Ten znaczek tutaj muszę spasować z tym znaczkiem tu. Już natrysnąłem sobie ten kawałek. Tutaj, żeby mi się to właśnie zgrało. Jest ok. Teraz pójdziemy w tamtą stronę. Będziemy robić tamtą stronę. No i mamy oklejony cały panel, panel tym podkładem. Będziemy, będę go teraz docinał na krawędziach, bo jest nie, z lekkim naddatkiem w dwóch miejscach. Czyli tutaj ten kawałeczek tutaj odetnę i ten tutaj, bo jest niepotrzebny. No i, no i w tej chwili będziemy docinać sky do naszego panela sufitowego. Mamy docięte z zakładką trzy centymetrową i zaczniemy sobie od tej strony.
Patrzę sobie na prognozę pogody i jeszcze faktycznie i jeszcze jutro słonecznie osiemnaście stopni, w sobotę deszcz.
Pryśniemy tutaj kleju i od tej strony zaczniemy kleić.
Jeśli chodzi na ulicach, korków w tej chwili nie ma i całe szczęście wypadków też żadnych nie ma, więc możecie bezpiecznie dotrzeć do domu. Albo gdzie tam sobie chcecie.
O.
Z tej strony wykonaliśmy już klejenie narożników i zakładek, dlatego obracamy panel i zaczynamy zabawę z drugiej strony.
Panel sufitowy mamy skończony. Jest jeden z dwóch, które musimy w tej chwili wykonać. Powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony z efektu, jaki, jaki uzyskałem. Mówiłem, jeżeli ten, ten podkład, który dałem pod spodem, miękką gąbkę, powoduje, że nie jest to takie twarde, jest miękkie w dotyku, elastyczne, nie jest takie... Sam skai w sobie jest bardzo zimnym materiałem, natomiast ta miękkość, która, która jest pod spodem tej, tej gąbki, powoduje, że w dotyku jest bardzo miły, bardzo delikatny, jakby to nie był w ogóle, jakby to nie był w ogóle skai. Także efekt jest naprawdę, naprawdę fajny. Na dzisiaj będę kończył, ponieważ już jest dwudziesta pierwsza trzydzieści. <clears throat> Będziemy jutro montować te panele, a jeszcze drugi muszę, muszę okleić, także jutro rano zaczynamy pracę nad, nad drugim panelem. Dobrej nocy i do, do zobaczyska.